Poznajcie Huberta, który rok temu był w takiej samej sytuacji jak wy. Stał przed kolejnym ważnym etapem w życiu opuszczeniem swojej placówki i usamodzielnieniem się. To nie było proste. Martwił się, czy da sobie radę, a szczególnie niepokoił się o pieniądze. Pojawiły się zupełnie nowe wydatki, o których wcześniej nie musiał myśleć. Jakie? No, na przykład opłaty za mieszkanie i media, dojazdy do szkoły i pracy, rachunki za telefon i internet, kasa na jedzenie i środki czystości. A do tego miał dodatkowe potrzeby: nowe ubrania i buty, nowy model telefonu i sprzęt komputerowy, wypady na miasto i imprezy. Hubert nie wiedział, co począć. Zdarzało się, że bywał zupełnie bez pieniędzy i okropnie tego nie lubił. Postanowił coś zmienić i zaczął bardziej starannie planować swoje wydatki, aby lepiej gospodarować swoim budżetem. Jak to zrobił? Po pierwsze, obliczył swoje stałe dochody. Dodał do siebie pensję, stypendium naukowe i świadczenia socjalne. Po drugie, sprawdził i policzył swoje comiesięczne wydatki. Policzył, ile wydaje na mieszkanie, życie i rachunki. Dzięki temu wiedział, ile pieniędzy potrzebuje, żeby spokojnie przeżyć miesiąc. Ale Hubert chciał więcej. Chciał trochę zaoszczędzić i mieć pieniądze na małe przyjemności, nieplanowane wydatki i rozwój osobisty. Jak sobie z tym poradził? Po prostu wydawał mniej niż zarabiał i trzymał się kilku prostych zasad. Przestał marnować jedzenie, a na zakupy chodził tylko z listą. Planował posiłki, a do szkoły, pracy zabierał jedzenie z domu. Zaczął oszczędzać prąd i wodę, dzięki czemu zaczął płacić mniejsze rachunki. Dodatkowo Hubert starał się sprytnie kupować, porównywał ceny w sklepach i dokładnie przyglądał się promocjom. Zdarzało się, że kupował rzeczy używane, co jest teraz w megatrendach. Chwilówki? Pożyczki? Parabanki? No litości, Hubert nie dał się nabrać i złapać w pułapkę zadłużeń. Za to w wieku 15 lat otworzył konto w banku, na które wpłacał wszystkie swoje pieniądze, a część z nich przelewał na konto oszczędnościowe. Oszczędności planuje wydać na kurs językowy lub kurs na prawo jazdy, bo wie, że dzięki temu będzie mógł więcej zarabiać w przyszłości. Hubert to mądry gość, który nie pozwolił, by jego portfel był pusty. Ty też nie pozwól, bądź jak Hubert.